Cześć wszystkim, ja nazywam się Damian i witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku pod tytułem Nauka latania. Oczywiście standardowo znajdujemy się w siedzibie symulatorów lotu AIRMEON, która, uwaga, ma swoje miejsce w Szczecinie. Tak więc serdecznie Was zapraszam. A w dzisiejszym odcinku przedstawię Wam taki dosyć najbardziej chyba charakterystyczny element dla pasażerów, który znajduje się na skrzydłach. Mowa tutaj o klapach. Klapy wysuwają się spod spodu e, skrzydła i w kokpicie operacja tymi klapami znajduje się tutaj w tym miejscu po prawej stronie, po stronie e, pierwszego oficera i możemy zauważyć, mamy tutaj różne stopnie tych klap. Ogólnie klapy służą nam do tego, aby spowolnić nieco samolot, ale przede wszystkim ich taką główną właściwością jest zwiększenie siły nośnej przy mniejszych prędkościach. Oczywiście my nie widzimy tych klap, które znajdują się na skrzydłach, dlatego mamy taki pomocnik. Teraz ja te klapy wrzucę. Żeby je wrzucić, muszę je pociągnąć do góry. Dajmy na to, dam na stopień pięć. I tutaj, mimo że ich nie widzimy, w tym miejscu mamy taki wskaźnik, który nam pokazuje, na jakim stopniu aktualnie, e, wysunie-, stopniu wysunięcia znajdują się klapy. Jeśli chcecie ich użyć na własną rękę, no to zapraszam, przyjść do nas, umówić swoją wizytę. To co? Widzimy się w następnym odcinku, bądź tutaj na lewym fotelu. Cześć!